Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Niepełnosprytny. Dziś zagramy w FIFA World Beta. Zagram z kolegą Dexus osiemnaście. Mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Zaproś, potwierdź. No zobaczymy, czy internet będzie mi dziś sprzyjał. Skład no jest na razie dupny, niestety. Oczywiście będzie robiony. Chcę coś zrobić ala tutaj Włochy, coś tam jeszcze. Coś podobnego jak w FIFA czternaście mam. Mam nadzieję, że się uda. No oczekujemy na przeciwnika. No. Połączono z przeciwnikiem. To jest już plus. Dobra. Zacznij mecz. Co będę zwlekał. Biorę joystick do ręki. Zacznij mecz. Ale ma dobry skład. Ma napastnika tego co ja, Divayo. Włoch. Też go posiadam w, ale to w FIFA czternaście. Ultimate Team. No ma więcej meczy. To ogólnie ma mniej porażek niż ja. Postaram się wygrać z Dexusem osiemnaście. No to Dexus, pokaż co potrafisz. Skład ma no dużo, dużo lepszy niż ja. No.
Witamy Państwa, Dariusz Szpakowski, Włodzimierz Szaranowicz. Zapraszamy na spotkanie towarzyskie.
No, bardzo ofensywna. No to dawaj Dexus. Pokaż, że grasz lepiej. No już pierwszą akcją przykozaczył.
Atak ślizgiem. No zobaczmy, czy sobie poradzi.
O nie, co to miało być? Dokładnie.
Gra będzie wznawiana od bramki.
Dobra, gramy, gramy, gramy. Podaj, tutaj masz Gulien, jakiś kurde.
Phil Jones.
Afrocy są kurde tu. Coś nie... Jak tu się triki robiło? No tu trochę... Co to? Czemu tak? Jak ty zagrywasz piłkę? Pani jeszcze nie wyszła, a powinna wyjść tak naprawdę. Dobra, spokojnie, spokojnie. Spokojnie, sam, sam. Dexus. Aj, przejął piłkę.
Stracili piłkę.
Jednak jest Baksandale jakiś, kurde.
No i strata piłki.
Jakich ja debili mam w składzie. No, wrzucę w pole karne jednak.
Kapitalnie bramkarz, ale to nie koniec akcji.
Jose Reina na posterunku. To spróbujemy teraz akcja.
Dobre przejęcie podania w środku pola.
Ale komu tu podać piłkę? Jeżeli żaden z zawodników się nie wystawia.
Dostaje wsparcie.
Strzela!
Odbił piłkę.
Bramkarz broni. No tu niektórych zawodników nie znam, więc on nie będę za bardzo komentował tego meczu, bo to tylko ja na tym ucierpię.
Kapitalna wrzutka. Drużyna przeciwna przejmuje piłkę w strefie obrony rywala. Czy to wykorzysta?
Że tak
Oddaje strzał. Uderzenie poza bramkę.
uderzenie no piękne.
Źle uderzona piłka. No, takie zagrania często kończą się utratą piłki.
Aj, nie dokładne podanie. Chuj wie kogo.
Stracili, ale odzyskali piłkę.
Nie znam tych ludzi. Nikogo z moich zawodników. Ogólnie FIFA World gram od niedawna, te porażki mam przez zasrany internet.
Chwila niepewności, czy ten faul zakończy się tylko rzutem wolnym?
Same walkowery musiałem oddawać, połączenie cały czas mi przerywało, nie wiem, czy teraz wytrzyma.
No i mamy stratę piłki.
Pięknie biegnie jeszcze jakiś tam raid, czy chuj wie jak ty się nazywasz. Dobrze, oj, teraz przejął.
Nieudana akcja.
Dobry ten Dexus.
Świetna obrona.
Dobrze.
Przeciwnicy przejmują piłkę.
Piękne wejście ślizgiem. Podanie, piękne podanie.
Akcja zatrzymana.
Ole, tu prosto padła piłka do jakiegoś gościa, Baksandle, czy ciul wie jak on się zwie.
Blisko już do bramki. Dobre dogranie.
A jednak w polu karnym nikogo nie zostałem. Trzeba robić akcję na nowo.
Phil Jones.
Tworzyć. Więc stworzymy piękną akcję.
Łatwo, łatwo, za łatwo oddaje tę piłkę.
Oj, coś, co to miało być?
No, stanął na wysokości zadania.
To jest niedokładne. Nie wiem, co to miało być, czy to w ogóle podanie, czy to strzał.
U, u mnie to miało być, no, podanie, ale no, tak trochę takie... No dziwne, dziwne te podanie było, no ale no, bywa.
Musi być gol! No strzela!
Oleż spudłował, jak przestrzelił.
Po pierwszej części remis bezbramkowy.
Szkoda, że właśnie w tej grze World, FIFA World Match.
W pierwszych czterdziestu pięciu minutach nie było wiele do oglądania.
No to dawaj.
Rozpoczyna się druga połowa. Może będzie ciekawsza i może doczekamy się wreszcie bramek.
Zaczynamy drugą połowę.
Przede wszystkim liczę na to, że żadna z drużyn nie będzie chciała zakończyć tego meczu remisem.
A i tu stracił piłkę.
Już blisko pola karnego.
Dundee Pro Team.
Czy to wykorzysta?
Na razie remisuje zero zero.
Będzie strzelał? I sędzia pokazuje, że będzie rzut rożny.
Dobrze.
Dobrze, teraz wyłuskali piłkę w aut.
Wybij tą piłkę do mnie. Dobrze.
Przymierzył teraz z woleja.
Pięknie, nie trafił, dobrze, więc dobrze dla nas. Podanie.
Pytanie, czy utrzyma się przy piłce?
Biegniesz, right. Strzela! No nie trafia, za debil. Strzela, ale pięknie przewalił, ale nie trafił na bramkę przeciwników.
Przy takim strzale z daleka trudno go będzie pokonać. Świetnie interweniuje.
No ty no, czopie. Teraz Alfaro. Nie, to druga połowa to już jest Jones, mój Jones chyba.
O to chodziło! Za szybko stracili.
Chociaż nie wiem, właśnie nie wiem, jak oni się muszę ogarnąć tych moich zawodników. Jedynego, którego wiem, to chyba jest... Nie, nie wiem. John, Jones czy jakoś tak z tego. A to właśnie on był, no to był on. Ten z
Szansa! Świetnie zblokował.
Manchester United.
Zespół i to wykorzysta!
Broni, bramkarz. Jakiś tam...
Piłka poza linią końcową i będzie rzut rożny.
Nie wiem, jak on się kurwa zwie, no co za... Muszę ogarnąć ten skład, bo to FIFA czternaście cały czas gram i nic składu nie ogarniam.
Uderzenie głową prosto w bramkarza.
A tu gram tylko tak z przyjaciółmi jakimś zagram. Jakimś kumplem czy coś i...
Strzela! Niecelnie i wciąż remis.
Chcę sobie Wucinicia kupić. Wucinić. Będzie wtedy... Będę koks. Pięknie przy piłce.
Nieporozumienie i strata piłki.
Murzyn jakiś, ale stracił piłkę.
To zmęczenie z pewnością wpływa na jego poziom gry. Myślę, że powinien być zmieniony.
Było piękne, piękne.
No, z tego miejsca można strzelać.
O, żeś teraz rypał.
Stracili, ale odzyskali piłkę.
Dobrze, dobrze. Pięknie przyjął piłkę. Teraz rypał, ale jest nadal przy piłce. I co zrobi? Co zrobi?
Czy to wykorzysta?
Co zrobi? Ależ teraz tu z życie zjebał sobie i mi.
No i piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej.
Dobrze, jeszcze mamy szansę to wygrać, chociaż tu Divayo.
Mają szansę na kontratak.
Divayo rozpędza się, strzela i nie ma gola.
Korzysta! Uderzenie w stronę bramki. Wciąż nie ma zmiany wyniku, niewiele już do końca, ale poczekajmy. Próbował ślizgiem.
Pięknie.
Blisko bramki.
Fer czy fer, fire, kurde. Coś tam jakoś tak się zwie.
Dobra wrzutka w pole karne może być groźna.
I nie ma, nie, nie trafił w piłkę.
Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna.
Chociaż jest teraz przy piłce mój zawodnik.
Zatrzymany atak.
Piękne podanie. Zwrot, zwrot.
Czy to wykorzysta?
Strzela.
Uderzenie?
Strzela i broni bramkarz.
Niesamowite, obronił to tak mocne uderzenie.
Sereina. pięćdziesiąta minuta to już będzie koniec meczu, ostatnia akcja. Pewnie sędzia zaraz gwizdnie koniec meczu. To będzie pięknie.
Skuteczna interwencja i znowu mają piłkę.
I chyba będzie zero zero w tym meczu. Tak jest.
To koniec spotkania.
Więc żegnam was w tym meczu Dundee Pro Team kontra F C Armatki zero zero Dexus.
Mamy remis. Mecz kończy się remisem, ale wyraźna jest różnica w posiadaniu piłki.
Jednak nie jesteś taki dobry, jak pokazują twoje wyniki.
Tak, tylko że jedna miała znacznie dłużej piłkę, a druga z kolei lepiej wiedziała, co z nią robić.
Więc widzisz. Dobra, żegnamy się i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Było na co patrzeć, było czym się emocjonować, ale to już koniec.
Mam nadzieję, że kolejny odcinek będzie z fifa World.
Żegnają Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Kolejny film ogólnie będzie z FIFA World. I też pewnie z Dexusem. Cześć.